Witajcie w 10. jubileuszowym odcinku moich wypraw po Polanicy i okolicach w celu rehabilitacji lub zgonu. Lubię dramatyzm, sorry. To jest jedna z odnóg czerwonego szlaku. Ja tymczasem idę dalej prosto. Jestem waszym gospodarzem, nazywam się Piotrek, yo. I zrobiłem się głodny. Zrobiłem się żądny dodatkowych wrażeń, bo wczoraj było mi za mało. Znaczy wcale nie było, ale trzeba sobie stawiać jakieś wyzwania, nie? Czuję się dobrze, okazało się, że nieźle. Dzisiaj po raz pierwszy miałem kąpiel kwasowo jakąś tam kwasowo-węglową. O. I muszę przyznać, że jest to ciekawe przeżycie, ale to na kiedy indziej. Na razie krótki opis mojej wycieczki, którą planuję na dzisiaj. Wybieram się na Kamienną Górę. Jest to najwyższy punkt, jaki do tej pory będę planował zdobywać, ponieważ jest to aż 704 metry. Polanica i moja lokalizacja jest na poziomie 367 metrów mniej więcej, więc w porównaniu do dotychczasowego najwyższego poziomu 580 będzie to spory skok. Ogólnie cały dystans jest planowany na podobny kilometraż, czyli około 14. Prawdopodobnie dzisiaj zejdzie mi się dłużej nieco, bo w przeciwieństwie do wczorajszego dnia nie planuję zbiegać, bo wczoraj ładnych kilka kilometrów po prostu zbiegłem tam, gdzie się dało, bo chciałem zdążyć na kolację, nie? No. A dzisiaj już nie muszę się śpieszyć, ponieważ dzisiaj sobie troszeczkę wcześniej wyszedłem, więc mam 3 godziny 40 minut mniej więcej na zrealizowanie tej trasy. Mam nadzieję zrobić ją do 3 kilometrów, do 3 godzin znaczy się. O. No i tyle tytułem wstępu. Tralala, buziaków 102. To powiem może jeszcze też na szybko, że tą moją Kamienną Górę planuję zrobić czerwonym szlakiem od strony Piekielnej Góry, więc najpierw czeka mnie 8,5 km w górę i około 6 km z powrotem.
Tutaj już jestem na takim bliższej części. Zaprawdę powiadam wam, piękna okolica. Nawet nie wkładam słuchawek, tylko słucham szemrzącego strumyka. Naprawdę piękne rzeczy. Szlak teoretycznie idzie i po lewej, i po prawej. Tam na górę odchodzi ścieżka rowerowa. Więc równie dobrze mogę iść i tędy, i tędy. Ale pokierowałem się oznaczeniem czerwonego szlaku, który prowadził na tą stronę. Natomiast oczywiście, jak to każdego samca alfa, kusi mnie przejście po takim oto fajnym pniaczku nad rzeczką. Ale za daleka droga przede mną, żeby się bawić w takie rzeczy już. Jeszcze bym spadł, potłukł się, zmoczył buty, albo nie daj Bóg uszkodził coś. Nie, chyba jednak starość mnie dopada. Niektórzy to nazywają rozsądkiem. Chciałoby się uciec od cywilizacji, ale się nie da. Gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią kuźwa ciął jebane drewno. I to już jakieś 5 kilometrów. I cały czas jest pod górę. Cały czas pod górę. Zobaczcie. Normalnie jak króliczek wielkanocny, a wolałbym, żeby to była twoja czapka Punishera. Znaczy, znaczek Punisher. Nieważne. Także idę cały czas. Więc pora na krótkie podsumowanie. Wiecie, ilu widziałem rowerzystów na tej trasie? Zero! A wiecie, ilu widziałem pieszych na tej trasie? Zero! A wiecie, ile to jest razem? Zero!
No nic. Nie będę liczył tego pilarza oraz jakiegoś jednego dziadka, który jagody zbierał w krzakach. To nie ludzie. Znaczy, to nie turyści. Dokładnie. Cały czas pod górę. Teraz się odrobinę wypuszczyło. A tak oto. Cały czas. Up, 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 up. Nie mam nic ciekawego do powiedzenia, po prostu spodobało mi się to miejsce. Wygląda pięknie. Co prawda, żeby zejść na trasę czerwoną, musimy się wrócić kilka minut, bo to, że trasa szła w lewo, okazało się nieoznaczone w żaden sposób, a jakoś nie przyczaiłem tego na mapie. O, a tutaj jakiś... A, ambonka. No nie dziwię się w sumie. No i co? Ambona? Piotrek na ambonie. Mija godzina 25. Miałem tutaj być mniej więcej za 3 godziny, więc jestem odrobinę przed czasem. Dotarłem na... Odbiłem lekko odbiłem lekko z czerwonego szlaku, żeby zobaczyć coś, co się nazywa Fort Fryderyka oraz graniczne skały. Piotrek wchodzi do piwnicy. Widzieliście kiedyś początek filmu It? Wiecie co, sobie daruję dalsze chodzenie. Szczególnie, że tam i tak jest wyjście chyba stąd. No nic. Przejdziemy się po górze. Też będzie ładnie zapewne.
Skałki graniczne, aha, to jest chyba wyjście albo... Tak, to jest prawdopodobnie to właśnie wyjście tego czegoś, gdzie byłam przed chwilą. Okej. Nie, nie chcemy tam iść. Ale idziemy tam. Gówniany ten Fort Fryderyka trochę. A tutaj jest coś w skale wykute. Jakiś łobuz wandal coś zrobił. Ach ci wandale z 1887 roku, no. Ech, prawda. Jeszcze patrzcie, fakera pokazują, o. Widzisz, widzisz, widzisz? Nie, to jakiś Zit High, albo nie, to jeszcze za wcześnie w sumie. Ale... Bonzel Skunker. Speeding. Zakładam, że po niemiecku. Ja się tam nie wychylałem, od razu mówię, tylko rąsia mi się omskła. No ładnie. Mam towarzystwo. Myślałem, że nikogo nie spotkam, a jednak dogoniłem jakąś dziewczynę na drodze. No i tyle. Prawdopodobnie z tego Fryderyka można byłoby gdzieś jeszcze wejść, ale nie chcę wchodzić w Fryderyka. No. Może być. Ciekawie było. Po przedarciu się przez chaszcze. Ja wam pokazywał jakie. To jest pierwszy widok, jaki widać. Jaki nasuwa mi się na oczy. A tutaj jest balustradka i sobie na nią wejdziemy. Jeszcze się nie otrząsnąłem po forcie Fryderyku. Gównianym forcie. Srorcie. Tim, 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 tim. Tim, tim.
Wiem, że się nie przekręciła kamerka, nie szkodzi. Będziecie mieli mnie przez chwilę bokiem. Chciałem sobie zdjęcie zrobić w trakcie. No. Taki widoczek. Prosto z góry zszedłem najkrótszą ścieżką do Pokrzywna. Taką lisią ścieżką, zielona. Natomiast na mapach wpadło mi w oko coś, co było nazwane formacją skalną o nazwie Strefa Złego. Malepartus. I właśnie w tej chwili jestem na poszukiwaniu tego miejsca. Niestety nie za bardzo widzę, gdzie to może być. To teoretycznie miało być przy drodze i to gdzieś tutaj. A, tu! Malepartus. No cóż, nazwa formacja skalna jest odrobinę przesadzona. Ale cóż, jestem ciekaw, jaka historia stoi za określeniem okolicy Strefa Złego. Interesujące. Chyba będę musiał o tym poczytać. Wszedłem do centrum Pokrzywna. To jest dosyć intrygujący obiekt. Byłem już w kiblu szatana w Forcie Ferdynand. Byłem w miejscu złego. U Malepaptusa, Malekaptusa. A już widzicie, zapomniałem. Jak ta pamięć jest myląca. No i teraz mnie czeka droga w dół. Tam. No dobra, słodziaki. Tak będziecie wyglądać, jak nie będziecie ćwiczyć. <laughs> No. Zjedz mięsko, ale ziemniaczki zostaw. No, tylko pamiętaj. Wróciłem. 2,5 godziny. 14,5 kilometra. Już prawie na miejscu. Wszedłem w mój ulubiony park, przez który, cóż, bez niego nigdzie nie pójdę. Taki super park. Jestem piekielnie zmęczony, więc nie wiem, co będzie jutro. Nie chcę wróżyć, bo wróżenie mi nie wychodzi. Nie wiem, jak się jutro obudzę, to się zastanowię, co zrobić dalej. Fontanna. O, zadławiło się biedactwo.